Rozumiem, że sytuacja z narcyzem może być naprawdę trudna i przytłaczająca. Chciałabym się też z Wami podzielić dzisiaj kilkoma pomysłami, które mogą Ci pomóc wydostać się z takiej pułapki, ale jednocześnie też zadbać o siebie. I wyobraź sobie, że budujesz, tworzysz wkoło siebie niewidzialny mur. To nie jest ściana, ale raczej taka bezpieczna przestrzeń, w której Ty możesz być sobą. Ustal, co jest dla Ciebie akceptowalne, a co nie. Możesz spokojnie powiedzieć, nie czuję się dobrze, gdy mnie krytykujesz. I to jest naprawdę w porządku. Kiedy narcyz próbuje Cię wyprowadzić z równowagi, po prostu spróbuj zachować spokój. To jak wzięcie takiego głębokiego oddechu przed ogromnym wyzwaniem. Im mniej emocji pokażesz, tym trudniej będzie mu tobą manipulować. Jest to możliwe. Więc spróbuj też ograniczyć interakcję. Wyobraź sobie, że na przykład robisz krok w tył. To może dać Ci przestrzeń do oddychania i przemyślenia sytuacji bez ciągłego wpływu toksycznej osoby. Więc unikaj też konfrontacji. Zamiast walczyć w otwartej bitwie, spróbuj delikatnie zmieniać temat lub przekierować na przykład rozmowę. Możesz powiedzieć, rozumiem, co mówisz, ale chciałabym porozmawiać o czymś innym i to też jest okej. To może być też świetny sposób na zachowanie Twojego spokoju. Ważne jest, kochani, szukajmy wsparcia. Otaczaj się takimi osobami, które Cię wspierają. To może być Twój przyjaciel, który zrozumie, przez co przechodzisz, albo terapeuta, który pomoże Ci znaleźć tą siłę w sobie, żebyś poczuł, że nie jesteś sam czy sama w tej walce. Nauczysz się może asertywności, czyli pracowania z wyrażaniem swoich uczuć i potrzeb. Pamiętaj, że Ty masz prawo mówić, co Ty czujesz. Możesz to robić w sposób łagodny, ale zdecydowany. Twoje uczucia są ważne. Kolejną sprawą jest dokumentuj sytuację. Jeżeli czujesz, że sytuacja jest bardzo poważna, to warto zapisywać, co się dzieje w mojej relacji. To może być bardzo pomocne, jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować, pomocy z zewnątrz. Jak również to, żeby się przygotować na reakcję narcyza, bo narcyz może reagować dobrze na Twoje zmiany albo nie. Bądź gotowa na wszystko. Jeśli poczujesz, że sytuacja staje się niebezpieczna, to nie wahaj się szukać pomocy. Skup się po prostu też na sobie. Zobacz, zainwestuj czas w siebie. Zobacz, co Cię uszczęśliwia. Może jakieś hobby, zajęcia, spacer w naturze, chwila z ulubioną książką. To wszystko pomoże Ci odbudowywać siebie, dać Ci pewność i siłę.
A w ostateczności rozważ zakończenie relacji. Czasami, żeby odzyskać spokój, to trzeba zakończyć toksyczne relacje. To trudna decyzja, ale pamiętaj, że Twoje zdrowie i szczęście są najważniejsze. Każdy ma prawo do szczęścia, Ty też i do spokoju. To, co przeżywasz, jest ważne, a Ty zasługujesz na to, żeby być w zdrowych i wspierających relacjach. Ja trzymam za Ciebie kciuki. Oczywiście osoby zainteresowane zapraszam na konsultacje indywidualne, które pomogą Ci uwolnić od takich toksycznych mechanizmów, wzorców i manipulacji właśnie w tym narcystycznym związku i odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Podczas takich spotkań będziemy mówić tylko o tym, co jest klasycznym symptomem narcystycznej manipulacji, ale też będziemy mówić o innych aspektach trudnych relacji, które mogą dotyczyć Ciebie, czyli mam tu na myśli przemoc emocjonalną, czyli jak rozpoznać subtelne formy kontroli. Poznasz również sposoby odbudowywania poczucia własnej wartości w tej relacji albo po tej relacji. Jak skutecznie odciąć się od toksycznych relacji i unikać powrotów, czy nie pozwalać komuś na powroty. Więc będziemy też pracować nad zerwaniem z uzależnieniami emocjonalnymi i współuzależnieniem. Będziemy pracować nad zarządzaniem gniewem, stresem i lękiem po relacji z narcyzem. Będziemy pracować również nad tym, jak odzyskać zaufanie do innych po zdradzie i manipulacji. Czyli poznasz też wszystkie kroki, na przykład do stabilizacji finansowej po uzależnieniu narcystycznym. To spotkanie to Twój czas na rozmowę, w której skupimy się tylko na Twojej sytuacji. Znajdziemy tam konkretne rozwiązanie, które pomogą Ci wyjść z tego toksycznego zawirowania i chaosu. Jeśli czujesz, że potrzebujesz pomocy w zrozumieniu i przepracowaniu tych trudnych relacji, napisz do mnie. Pod każdym z tych filmów znajdziesz do mnie adres mailowy. Zapraszam i do zobaczenia.